Siemanko, siemanko, Pan Automacik z tej strony, Pan Automacik. Jestem właśnie na serwisie bramy dwuskrzydłowej z systemem harmonijkowym. Co chciałem Wam powiedzieć? Dbajcie o te systemy, a w szczególności o system marki Gateo. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Zobaczcie, tutaj, tutaj jest system właśnie Gateo. Fajny system, naprawdę minimalistyczny, prawie że go nie widać, tak, ale dbajcie, odkręcajcie tą obudowę sobie dolną. Zobaczcie, co tu jest. Te napędy, te mechanizmy są przy ziemi praktycznie. Tu zbiera się piach. To trzeba myć, słuchajcie, i, i dbać o to, bo tutaj tulejki się wycierają. Naprawdę tu jest dużo rzeczy do zepsucia, a ten system na dwa skrzydła kosztuje prawie, prawie cztery tysiące złotych, nie? Także dbajcie o to. Rozkręcić, umyć to, wysuszyć. Jakieś zmywacze, wiecie, jak macie bramę troszeczkę wyżej i wam wyjedzie obudowa, to jeszcze lepiej, łatwiej będzie wam to umyć. I co? I smarujemy to. Tylko tu suchy smar albo wosk taki do łańcuchów rowerowych, ale taki suchy smar będzie ok. Zobaczcie, jak to wygląda. To się wszystko mieli, później nie da się tego wyregulować. Wszystko jest rozwalone przez piach. E, monterzy, monterzy wam tego nie powiedzą, po prostu e, albo zapominają, albo nie pomyślą, że to naprawdę zbiera piach. Także e, pamiętajcie, ja wam mówię, e, te systemy Gateo trzeba regularnie czyścić, jeżeli nie chcecie właśnie tego później sobie wymieniać, bo to jest nie dość, że jest ciężkie do wymiany, trzeba rozbierać w ogóle całą bramę, bo to jest tak przykręcone, że ciężki dostęp jest do śrub. I, i tyle, no. Także dbajcie o to, a zaoszczędzi wam to nie dość, że czasu, nerwów, to i pieniędzy. Naprawdę te systemy są bardzo drogie, Gateo. Także pozdrawiam, Pan Automacik.